Ten film dotyczy dwóch wspaniałych dronów kieszonkowych DJI Neo oraz Hoverair X1 Pro. Jednak film powstał, zanim DJI zaskoczyło nas nowymi, tanimi goglami właśnie do drona Neo. Gogle DJI N3 dotarły do mnie przed chwilą, dlatego na dniach nagram kolejny odcinek zestawu DJI Neo wraz z goglami. Jeśli subskrybujesz ten kanał, nie ominiecie ten nowy film. A teraz zapraszam Was do porównania Neo kontra X1 Pro. Drony kieszonkowe, tak zwane selfie drony, zyskują coraz większą popularność. Przede wszystkim z uwagi na ich rozmiar, łatwość w przewozie, a także automatycznym trybom lotu. Te drony są banalnie proste w obsłudze, a z uwagi na ich wagę możesz nimi latać legalnie praktycznie w większości krajów na świecie. Dzisiaj pokażę Wam dwa modele, to jest DJI Neo oraz Hoverair X1 Pro. Ich szczegółowe recenzje znajdziesz na moim kanale, a linki do nich w opisie do tego filmu. W tym nagraniu pokażę Ci tylko różnice pomiędzy tymi dwoma dronami i który moim zdaniem warto wybrać. Oczywiście firma DJI od lat produkuje drony i to chyba najlepsze na świecie. Jednak jeżeli chodzi o dron kieszonkowy, to swój DJI Neo wzorowała na poprzedniku Hoverair X1 Pro, czyli na dronie, który od ponad roku już jest na rynku, Hoverair X1. Ja sam latam dronami od DJI już od 10 lat i od Phantoma 4 kupuję praktycznie każdy model, który wychodzi na rynek, w tym nawet Enterprise. Co nie oznacza, że w ślepo będę bronił firmy DJI, która często popełnia błędy lub próbuje zwyczajnie w świecie naciągnąć nas na kolejny wydatek. Oba drony kupiłem za własne pieniążki, dlatego nie jestem sponsorowany, nikt nie miał wpływu na moją decyzję i na moją prywatną opinię. DJI Neo używam już od ponad 2 miesięcy, a Hoverair X1 Pro od miesiąca. Dla osób, które widziały moją recenzję Hoverair X1 Pro, informacja, że ta firma dotrzymuje danego słowa. Po pierwsze, aktualizacja miała pojawić się 21 października i dokładnie w tym dniu była dobra, duża aktualizacja, która między innymi umożliwiła wyciszenie tych komunikatów głosowych, a to ważne, bo czasami one bardzo przeszkadzają również w DJI Neo. I po drugie, parę dni temu była kolejna aktualizacja, która jeszcze bardziej poprawiła funkcjonalność tego drona. Co więcej, napisałem do Hoverair, że nie otrzymałem zapasowych śmigieł, że to trochę słabo, że w tej cenie nie dawają zapasowych śmigieł i w ciągu 4 dni dostałem DHL Express 4 śmigła zupełnie gratis. DJI Neo jest małym dronem, ale nie można go złożyć. Ma kamerę na gimbalu, która pozycjonuje jedynie w pionie. Reszta jest stabilizowana jedynie cyfrowo. Hoverair Ma kamerę na gimbalu, który również pozycjonuje w poziomie. Niektórzy użytkownicy nie wiadomo po co próbują tłumaczyć firmę DJI, jakoby miałby być to dron do FPV. Co jest absurdem, choćby dlatego, że na pudełku nie ma mowy o tym, że to jest dron FPV. Oczywiście możemy podłączyć do gogli, a nawet latać w trybie manualnym tym malutkim dronem, ale jest on zbyt lekki, a poza tym ma zbyt słabe silniki. Pozostaje też kwestia ceny. Gdybyśmy mieli dokupić gogle plus kontroler, cały osprzęt, to dron Neo kosztowałby nas praktycznie tyle samo, co zestaw DJI Avata 2. A DJI Avata 2 jest o niebo lepsza od DJI Neo. Inna sprawa to gdy już ktoś ma Avatę 2 i tak sobie do zabawy chciałby dokupić DJI Neo. Jak najbardziej wtedy polecam. DJI Neo nie ma wejścia na karty pamięci, czyli nie rozbudujemy jego pamięć, ale ma wbudowane 22 giga pamięci wewnętrznej. Ma jedynie czujniki od spodu drona. W przypadku Hoverair X1 Pro mamy wejście na karty pamięci nawet do 256 giga, mamy wbudowaną pamięć 47 giga, czujniki od spodu, a nawet od tyłu, co jest bardzo przydatne na przykład przy funkcji śledzenia. Każdy z tych dronów ma bardzo dobre pozycjonowanie, przynajmniej w dzień, zasięg bardzo podobny, przy czym tutaj należy uwzględnić, czy latamy na samym dronie, czy też na przykład na dronie połączonym z telefonem. W przypadku DJI Neo wysokość to jest do 15 metrów i dron się blokuje. W przypadku Hoverair X1 Pro spokojnie wzniesiemy się znacznie wyżej na samym telefonie. Jeżeli chodzi o zasięg na odległość, jest bardzo podobny. Jeżeli podłączymy kontroler do DJI Neo i do Hoverair X1 Pro, to odległość w przypadku DJI Neo teoretycznie to jest nawet parę kilometrów. W praktyce jest to nierealne. Nawet kilometr będzie trudno osiągnąć, a jedna kwestia to głupota. Po co tak małym dronem lecieć tak daleko, zwłaszcza z uwagi na ich baterię i na ich wagę. Po prostu możemy nie wrócić nazad na miejsce startu. Oprócz tego większy podmuch wiatru może tego drona zwyczajnie w świecie zdmuchnąć, zwłaszcza jeżeli chodzi o DJI Neo. Zobaczcie, zrobiłem testy używając takiej silnej dmuchawy. Recenzja tej dmuchawy na moim kanale, link w opisie. I w trakcie tych testów widać, że Hoverair X1 Pro jest bardziej odporny na silne podmuchy wiatru. W przypadku DJI Neo silniejszy podmuch wiatru powoduje, że dron automatycznie opada, leci gdzieś na bok i za chwilę ląduje nam. Spada na ziemię i ląduje. Gdyby dron był daleko od nas, wzniósł się gdzieś wyżej i byłby duży podmuch wiatru, to stracimy drona. Gorzej, jeżeli spadnie na ulicę przed jadący samochód. Może wystraszyć kierowcy i dojdzie do tragedii.
Nie wiem, skąd wynika ta różnica w odporności na podmuchy wiatru. Być może to kwestia konstrukcji samych śmigieł, bo Hoverair X1 Pro ma śmigła czteroramienne, a Neo tylko 3. Jeśli chodzi o aplikację, to mamy podobną funkcjonalność zarówno w przypadku drona DJI Neo, jak i Hoverair X1 Pro. Jednak duży plus dla aplikacji Hoverair, że podgląd mamy na pełnym ekranie. W przypadku DJI Neo, czyli aplikacji DJI Fly, niestety nie mamy takiej możliwości. Widok z kamery drona jest tylko w górnej części naszego telefonu. Ponieważ te drony nie posiadają swoich diod LED, to nie można nimi latać legalnie po zmroku. Ja dokupiłem na AliExpress dwa zestawy, jeden taki migający na niebiesko-czerwono, a drugi białe światło, bardzo małe, fajne diody LED, które można przykleić do drona i teoretycznie spełniamy wymóg oświetlenia migającej diody. Ale tutaj uwaga, niestety DJI Neo po zmroku w ogóle sobie nie radzi. Jeżeli się wzniesiemy, prawdopodobnie od razu nam będzie leciał gdzieś w bok i będzie próbował lądować. Przy jednym takim lądowaniu uszkodziłem sobie śmigło, bo te śmigła nie są tak dobrze zabezpieczone od spodu jak w przypadku Hoverair. Ta klatka z Hoverair zdecydowanie lepiej chroni śmigła. No i zobaczcie sami, dron Hoverair X1 Pro jest bardzo stabilny nawet po zmroku. Nim spokojnie mogę latać i nie muszę się martwić, że za chwilkę zacznie latać na boki lub lądować. Ale inną kwestią to jest jakość nagrań. Niestety w przypadku wieczornych nagrań te drony nie radzą sobie, a DJI Neo to już tragedia. Obydwa ustawione na 4K, 30 klatek. Niestety, jak sami widzicie, tymi dronami po zmroku nie ponagrywamy. Hoverair być może jeszcze czasami coś wykorzystamy, ale szału nie ma. Kamera w dronie to przecież jedna z najważniejszych rzeczy. No to spójrzmy na kamerę z DJI Neo oraz z Hoverair X1 Pro. To nie jest tylko mój pogląd, ale to jest, uwaga, praktycznie każdego użytkownika drona DJI Neo. Niestety, jego kamera jest dość słaba. Tu firma DJI, czołowy potentat, jeżeli chodzi o drony, bardzo zawiodła. Dała nam fajnego, super fajnego drona, ale niestety z bardzo, bardzo słabą kamerą. Drony sprzed paru lat, typu Spark bądź Mini 1 lub 2, dużo lepiej nagrywały. DJI Neo możemy nagrać fajne ujęcie, ale muszą być idealne warunki pogodowe. Nie może być zbyt mocne światło albo zbyt słabe światło. Jeżeli mamy idealne pod tego drona warunki, to nagramy fajny film, fajne ujęcia. Ale w każdym innym przypadku niestety te nagrania do niczego się nie nadawają, nawet jeśli założymy filtry.
Hoverair X1 Pro teoretycznie ma tą samą kamerę co DJI Neo, chociaż z szerszym polem widzenia. Ale nagrania z tego drona są zupełnie innej jakości. Oczywiście to nie jest jeszcze jakość Mini 4 Pro, ale naprawdę bardzo dobra jakość. Widać, że to jest 4K, a nie jak w przypadku DJI Neo. Nie mam zamiaru porównywać nagrań z Hoverair X1 Pro do drona Mini 4 Pro, dlatego że to są dwa różne drony. Hoverair, podobnie jak Neo, jest dronem kieszonkowym, który łatwo możemy przewieźć, który ma autonomiczne tryby lotu, czego nie ma miniak. Miniakiem nie polatamy na samej aparaturze telefonicznej, a w tych dronach kieszonkowych jak najbardziej. Tryby autonomiczne są bardzo podobne i w przypadku Neo, i w przypadku Hoverair. Można zrobić bardzo fajny orbit, czyli latanie drona wkoło nas, albo skorzystać z innego automatycznego trybu. Natomiast ja skupię się na śledzeniu. Wiele osób chce właśnie po to takiego drona, by mógł ich śledzić w czasie spaceru, w czasie jazdy na rowerze lub na nartach. Śledzenie podczas pieszych wędrówek w obu dronach wypada super. Naprawdę świetnie sobie radzą, nawet bez braku jakichś szczególnych czujników, omijają gałązki, a jak nawet nie ominą, to praktycznie dron dalej leci, nic mu się nie dzieje. Oczywiście szkoda, że te drony są tak głośne, bo i Neo, i Hoverair moim zdaniem są zbyt głośne, jeżeli chodzi o wytrzymywanie baterii. Podobnie przy spokojnych lotach, bez wiatru, dron nam wytrzyma 13 minut. Zarówno Neo, jak i Hoverair tu czasami troszeczkę dłużej, ale 14 nie przekroczymy. Natomiast jeśli chodzi o śledzenie podczas jazdy, czy to będzie hulajnoga, czy to będzie rower, to niestety DJI Neo tu zupełnie przegrywa. Przede wszystkim gubi już obiekt przy prędkości poniżej 20 km, 15 i już zaczyna tak naprawdę gubić obiekt. A w przypadku Hoverair możemy jechać nawet 30 km na godzinę i nas nie zgubi. To ma znaczenie nie tylko w przypadku jazdy na hulajnodze elektrycznej czy też rowerze, ale również jeżeli będziemy chcieli, by nas śledził na stoku podczas zjazdów na nartach.
Na nagraniach najlepiej widać, jak DJI Neo odstaje do tyłu. Niestety nie nadąża, zaś X1 Pro bardzo trudno zgubić. Co więcej, dron Hoverair X1 Pro ma możliwość śledzenia z boku. Bardzo przydatna funkcja, zwłaszcza jeżeli będziemy zjeżdżali na nartach. Neo niestety tej możliwości nie ma. Być może kiedyś upgrade'em dodadzą mu to, chociaż raczej wierzę w to, że wersja Pro lub Neo 2 dopiero uzyska tą funkcję. X1 Pro, bez względu na to, czy jest wiatr, czy nie ma wiatru, pędzi jak szalony i z boku nas śledzi. Wszystko nagrywa, dobrze to stabilizując. Podsumowując, DJI Neo oraz Hoverair X1 Pro to dwa świetne drony kieszonkowe. Przy czym Neo ma słabą kamerę, dlatego jeśli to miałby być wasz jedyny dron, odradzam. Kupcie sobie lepiej DJI 4K. Kosztuje praktycznie tyle samo co Neo z kontrolerem, a na pewno znacznie lepiej nagrywa. Oczywiście Neo jest tańszy od Hoverair X1 Pro, oczywiście możecie nim latać, jeżeli chodzi o FPV, przy czym jego silniki są za słabe i gdybym ja miał wybierać, to z pewnością wybrałbym Hoverair X1 Pro, którego cały czas używam. Neo poszedł zupełnie w odstawkę, teraz nagrywam praktycznie zawsze X1 Pro i oczywiście to nie jest dron taki sam jak Mini 4 Pro. Ten dron nie będzie nam nigdy tak samo dobrze nagrywał, ale jest to świetny dron kieszonkowy, który łatwo przewiozę, który mogę latać bez kontrolera, z telefonem lub z tym fajnym, małym kontrolerem, który możemy kupić w zestawie. Dlatego zachęcam Was do recenzji pełnej, link w opisie, bo tam widzicie podzespoły do tego drona Hoverair X1 Pro, ale także do recenzji DJI Neo. Jak macie dodatkowe pytania, śmiało zadajcie je w komentarzu, na pewno każdemu odpiszę. A tymczasem dziękuję serdecznie za uwagę. Do następnego razu subskrybuj ten kanał, a nie ominą Cię nowości ze świata dronów, ale także innych gadżetów. Niebawem recenzja fajnego roweru elektrycznego z centralnym silnikiem wspomagania, który nie ma łańcucha, a pasek karbonowy i dodatkowo automatyczną skrzynią biegu. Dzięki za uwagę, hej!